I witam, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobota i rozpoczynamy, no rozpoczynamy sezon. E, dzisiaj jeszcze nie lot o punkty, ale już mamy lot próbny z kabiny. E, pogoda, jak widać, piękna, delikatnie pod wiatr. Tak więc według mnie nic lepszego na start nie mogły dostać. Nie lubię takich lotów z wiatrem, gdyby były, jeżeli są pod wiaterek na początek sezonu. Moim zdaniem idealnie. Łyk kawy i pokażę Wam co i jak. Yy, zakoszowałem pięćdziesiąt osiem sztuk. Jest tu dystans około sześćdziesiąt kilometrów do mnie. Tak więc nie ma to, nie jest to żadne szaleństwo. Dostałem przed chwilą info, że coś się już pojawiło na początku. Aż powiem szczerze, bardzo szybko. Pokażę, jak to wygląda w środku. W gołębniku została młodzieżówka. Zrzucona już cała na dół. E, tak jak widzimy sobie już tutaj spacerują. Malutkie. E, został jedynie czerwony. Czerwony, którego, no, którego odebrałem, bo, bo zajechał się na jednym treningu. Nie wiem, czy coś z niego będzie. No i została oczywiście, na, na jajkach siedzi e, tancereczka. Zobaczymy, czy ona się wdroży. Leży młodzieżówka. Młodzieżówka tu dostała troszeczkę karmy, sobie przegryza. Minerały czekają. Woda z elektrolitem czeka. A my teraz czekamy na ptactwo jeszcze. Tak jak mówię, pogoda, można pokazać, jest naprawdę wymarzona. Lekkie, delikatne chmurki, lekko pod wiaterek. Tak jak mówię, tu kolega jakieś pięć kilometrów wcześniej dał mi sygnał przed chwilą, że, że się pojawiły. Tak więc zobaczymy, czekamy. Myślę, że już niedługo coś się uda nagrać, aczkolwiek mówię od razu, <laughs> nie przewiduję gęstego siadania, bo, bo mówię, ptaki są w trochę innej pozycji, nie są, nie są jeszcze tak, tak przygotowywane jak zawsze, są do młodych. Zaczynają się lekko pędzić na, na drugie jajka, ja im pozwolę je znieść. A co będzie, to zobaczymy. Więc tak jak mówię, za momencik Wam przedstawię, jak to wyglądało. Czy będzie dobrze, czy będzie źle. Wszystko się zaraz okaże. Pozdrawiam. I nadleciały pierwsze. W powietrzu jest osiem, ale na pewno nie wszystkie moje. Moich może będzie około czterech. Chodź, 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 chodź. Ładnie z kierunku. O, ciemna ładuje pierwsza. To jest ta ciemna, która przyjechała w paczce dwa lata temu. Tak więc na razie i taki gołąb jakoś się powoli wciąga. Chodź, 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 chodź.
Jeden, dwa, trzy. Chodź, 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 chodź. A tu widzę jeszcze andaluska jest w powietrzu, więc jeszcze jakieś moje też są. <clears throat> Coś się powoli zaczyna w końcu w tym sezonie. No tyle tylko, żeby pomogły nam też pogody, bo na razie jeżeli chodzi o pogody, to mamy bardzo nieciekawe. No one od młodych to one są jeszcze dobrze karmione. Latają sobie w najlepsze. Chodź, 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 chodź. Z siadaniem na pewno dzisiaj nie będzie szału, ale to mówię, nie mogło go być. No, krąży fajna grupka. No i oczywiście krąży też jastrząb. No, standardowo wyskoczył mi tu teraz samczyk. Super. No ale tego niestety nie, nie, nie można przewidzieć. Jeżeli na konkursie zrobi mi taką rozróbę, no to na pewno nie będzie to miłe. Ale odlatuje. Mam nadzieję, że nie po kolejne. No a te mi tutaj sporo, sporo wystraszył. Odleciały zupełnie. <clears throat> No ale taki już urok tego mojego miejsca, że tutaj niestety jastrząb dla tych gołębi to jest codzienność. Jest następny w powietrzu. No długo, długo im zejdzie, zanim one, zanim one usiądą. Bardzo mocno je przepłoszył. O, teraz się zaczynają z powrotem wracać. Następne. O, jest ich tutaj już cztery, pięć w powietrzu. No, zrobił nam tutaj robotę. I siadają. <clears throat> Chodź, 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 chodź. No, ale nie ma gęstego siadania, nie ma takiego jak jakby się można było spodziewać, jak na taką ilość. No, ale tak jak mówię, nie są to ptaki jeszcze przygotowane na lot. Jeszcze mamy tydzień. Teraz już będzie, o, teraz wraca, widzę, andaluska górą. No, ten jastrząb zrobił robotę. A, tu się akurat u góry para zleciała, sobie siedzi, a tamte z bardzo wysoka schodzą. I od południa idą następne. Teraz cztery. Ale się bawią fajnie. No, powiem wam szczerze, że dla takich chwil, gdzie, gdzie można patrzeć w niebo, to czekałem. Oj, czekałem. Cała zima e, była, że tak powiem, z utęsknieniem się czekało na te ptaki.
One koszowane były dzisiaj rano, łapane jeszcze jak już, już było widno, więc one też sobie troszeczkę rano przegryzły. O, siadają. No jest ta nasza andaluska. Chodź, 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 chodź. Dolatują następne. <clears throat> Jest czerwony, a czerwony aktualnie bez pary. Niestety. <clears throat> Bo niestety miałem późną samiczkę do niego i, i ją wypuściłem. O, nadlatują dwa następne. No niech główkują, niech główkują, niech myślą. Tak jak mówię, do tej pory były tylko na czterech treningach. Na jednym treningu były z kolegą, właśnie co z Piotrkiem byłem. Tak to cały czas latały same. Chodź, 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 chodź. Najśmieszniejsze, cała para przyszła razem. To jest para takich trzylatków, na które nie ukrywam, po cichu liczę. A co to będzie? To wszystko wyjdzie w praniu. Chodź, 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 chodź. Chodź, mała. Mamy ile? pięć minut, tak więc sporo. Jest następny, ale pojedynczo. Widać, że tam po drodze się rwią. Też muszą się oduczyć tego latania na ogonach. No to są, mówię, to jest pierwsza kabina. Jest, siada następny, a to jest chyba olimpijska dwunastka. Ona, mówię, ona jest z lekką kontuzją. Lekko mi kuleje. O, tak jak widzimy, lekko utyka, ale na szczęście coraz mniej. Więc mam nadzieję, że ona się wyrobi i, i będzie mi dawała jeszcze radość w tym roku, bo nie ukrywam, jest to moja podstawowa samica, jedna z najlepszych. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutka. Tak mówię, już coraz mniej utyka, więc jakaś nadzieja na nią jest. Zobaczymy, podejdę, policzę, ile ich jest na tą chwilę. piętnaście sztuk w pięć minut. Bez szału. Mamy szesnastego, ale na spokojnie, ja do tego podchodzę bardzo spokojnie. To jest tylko lot próbny. szesnasty i siedemnasty usiadł. Teraz mówię, na takim locie one mają sobie dokładnie przypomnieć, co to kabina, na czym to dokładnie polega, że trzeba się z tej grupy urwać. Tak więc mówię, mamy, no mamy jakieś siedem minut, jest siedemnaście sztuk. Tak jak mówię, nie jest to wynik szałowy, ale ja nawet nie chcę, żeby być bar-, był bardzo szałowy. Na próbnym jeszcze wszystko jest przed nimi. Tak jak mówię, to przygotowanie jest zupełnie inne, tak jak już słyszymy, karmią namiętnie.
Młode już je dopadły, więc one pierwsze co wpadły do gołębnika i od razu poszły karmić. Więc tak jak mówię, no jest to zupełnie inne przygotowanie niż miałem co roku. Ja mam nadzieję, że ono wypali, bo tak naprawdę to obawy mam bardzo duże. Jest jakiś plan na ten cały tydzień teraz przygotowawczy, na te w sumie dwa tygodnie. Eee, no ale czy on wypali, nie wiem. Wszystko zobaczymy, wyjdzie w praniu. Są kolejne. Tam trzy sztuki przegapiłem. Bo akurat je nie nakręciłem, bo zwoływałem, byłem tam w środku zajrzeć. Teraz nadlatują trzy kolejne. No powiem wam, że nie walą się, nie. Lecą raczej powoli. Porozbijały się bardzo mocno, ale to dla mnie to jest normalne, jeżeli chodzi o pierwsze, pierwsze te, pierwsza ich styczność z kabiną. Aktualnie dwadzieścia trzy sztuki. Była chwila przerwy. No tutaj samczyki już troszeczkę szybciej wskoczą. Ale naprawdę jest to taki, dla mnie jest to wartościowy trening. Troszeczkę się porozbijały, będą musiały pogłówkować, przemyśleć sprawę. Ja myślę, że to im tylko wyjdzie na plus. Teraz mają się po prostu zlecieć. Pogodę mają fajną. Temperatura nie jest zła. W słoneczku jest naprawdę ciepło. Tak więc wszystko w ich skrzydłach. Jak jeszcze nadleci jakaś większa grupka, to wam nagram. No i nadlatują kolejne dwa, czyli będzie przepołowione. dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. No, tutaj mam informację od kolegów, że no wszędzie podobnie. O, jest stary wyjadacz cztery osiem jeden. Eee, no jest ciężkawo, ale to tak mówię, dla mnie to nie jest żadna nowość. I tutaj jest bodajże stara samica. Jedna z najstarszych weteranek. Tak jak mówię, podwiaterek. Pierwszy taki dużą, dużą grupą, więc troszeczkę muszą pomyśleć. Eee, przeważnie takie pierwsze podloty na wiosnę to nie jest lekki spacerek, nawet jeżeli ten kilometraż nie jest daleki. Porozciągane, ale dobrze, niech się zlatują. Tak jak mówię, jest lekko przepołowione. Tak jak w większości u kolegów z tego co słyszę. Tak więc czekamy dalej. Za chwilę pokażę, jak tam wygląda to w środku.
No i krótkie podsumowanie. Minęło od przylotu pierwszych, minęła godzinka. Na tą chwilę brakuje jeszcze jedenastu, więc całkiem sporo. Aczkolwiek, tak jak mówię, mocno się porozbijały. Mają czas, mogą, mają ten próbny lot właśnie po to, żeby się, że tak powiem, przećwiczyć, żeby to wszystko w nich wróciło, żeby załapały, o co chodzi. Ja tam w żaden sposób się nie spinam, mają jeszcze na to czas. Zwłaszcza że przygotowania, no to możemy spojrzeć, gruba karma, dużo grochów, no bo jednak tutaj tą ferajnę trzeba wykarmić. Ta ferajna musi zostać wykarmiona jeszcze. Te młode będą tutaj przebywały kilka dni. Myślę, że już wtorek, koło poniedziałku, wtorku zacznę je już rozdzielać, te, które już sobie będą tutaj w miarę radziły, tak żeby te stare jak najmniej o, obciążać, żeby z tych obciążeń schodzić. I tak, żeby na przyszły tydzień, gdzie planowany jest pierwszy konkurs, zostawić tu może sześć, może cztery, sześć tych młodziaków, takich najmniejszych, żeby one się tutaj jeszcze nimi bawiły, żeby sobie je dokarmiały. W międzyczasie, mam nadzieję, naniosą drugie jajka. E, taki jest wstępny plan na ten tydzień. Tak jak mówię, żeby z tych obciążeń schodzić. Pogoda zapowiada się nieciekawie, więc nie wiem, czy na przykład dojdzie do drugiego lotu próbnego. Wszystko zobaczymy. Tak jak mówię, brakuje jedenastu, jednego starego samca i reszta to, reszta to same roczniaki. Ale to mówię, wszystko wyjdzie w praniu. Co do konkursu, ee, konkurs, wyniki konkursu jutro bądź pojutrze. Na pewno, na pewno nagramy. Będą to któreś z tych młodych tutaj prezentowanych. Tak więc coś wybierzemy. Młode fajnie sobie dorastają, fajnie sobie radzą. Tak jak teraz widzimy, wylegują się tutaj na słomie, e, w takim żłobku dokarmiane, uczą się, więc spokojnie będą, będą gotowe. Jeżeli ktoś by był chętny, tam parę osób się odzywało, to też może dać znać, bo z tej młodzieży na pewno coś, jeżeli ktoś by bardzo chciał, to, to będzie dostępne. I tyle. Pierwsze śliwki robaszywki za nami. Tak jak mówię, nie pokazałem wam pięknego przylotu, no aczkolwiek na locie próbnym, takim pierwszym z kabiny, no myślę, że e, nie oczekiwaliście wielkiego przylotu. Mam nadzieję, że z czasem, im głębiej w sezon, wtedy coś ładniejszego będę mógł przedstawić. Zobaczymy. Tyle na dziś. I mam nadzieję, że widzimy się za tydzień, że pogoda pozwoli i za tydzień już relacja z pierwszego lotu konkursowego. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.